Witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować Wam zestawienie komputera za tysiąc złotych. Komputer w tej cenie generalnie nie nadaje się do grania, służy bardziej do spraw biurowych. No więc zacznijmy. W naszym zestawieniu użyjemy procesora Intel Pentium G trzy tysiące czterysta dwadzieścia z trzema megabajtami pamięci i taktowaniem zegara trzy przecinek dwa gigaherca. Procesor ma dwa rdzenie oraz dwa wątki. Posiada również zintegrowany układ graficzny. Ma zablokowany mnożnik i jego moc poboru prądu to sześćdziesiąt pięć mega, sześćdziesiąt pięć watów. Cena to dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Za płytę główną posłuży nam M S I B osiemdziesiąt pięć M E trzydzieści trzy z dwoma slotami pamięci D D R trzy, czterema wejściami U S B dwa zero oraz dwoma wejściami U S B trzy zero. Gniazdo procesora to oczywiście socket tysiąc sto pięćdziesiąt. Cena to dwieście złotych. Za pamięć cyfrową posłuży nam Good RAM Play cztery giga z tysiąc sześćset megaherców D D R trzy, wystarczających na taki komputer. Cena wynosi sto czterdzieści siedem złotych. Naszym dyskiem będzie Seagate jeden terabajt siedem tysięcy dwieście prędkości obrotowej i czterdzieści sześć pamięci podręcznej. Cena to dwieście dwadzieścia złotych. Napędem D V D będzie Samsung za pięćdziesiąt trzy złote. Za obudowę posłuży nam Zalman T cztery z wejściem U S B dwa zero oraz trzy zero. Cena to dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ostatnim produktem będzie zasilacz <clears throat> Corsair V S Series trzysta pięćdziesiąt watów za sto czterdzieści złotych. Mniej więcej, tak, tak jak mówiłem wcześniej, cena zestawu to tysiąc złotych. Sam zasilacz powinien być całkiem cichy i nie powinien przeszkadzać w pracy, więc powinno być ok. Na dzisiaj to koniec. Jeżeli wam film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał po więcej. Cześć!